Cześć, z tej strony Gracja z dziewiątego sezonu Top Model, pseudonim Tulipan. Szybki żarcik z dzieciństwa, co mówi lama do lamy? Lamy, dobra. Dzisiaj odpowiem Wam na kilka pytanek i zagramy w małe Q and A. Wydaje mi się, że e, nie ma tak naprawdę idealnej modelki, natomiast wydaje mi się, że powinna być na pewno bardzo pracowita, sympatyczna, profesjonalna, nie spóźniać się, z czym jeszcze trochę walczę. Się zawsze spóźniam, jak to ja. Myślę, że musi mieć dużo pokory i musi być otwarta na wszelkie propozycje. Moim ulubionym jurorem z Top Model od początku do końca była pani Kasia Sokołowska. No, ponieważ jest to po prostu prawdziwa kobieta z klasą, jest bardzo sympatyczna, jest świetnie kochana. Kiedy ma być profesjonalna, to jest profesjonalna, kiedy ma być kochana, ma pomóc, zawsze pomoże. Myślę, że przede wszystkim jest to pracowitość i dążenie do celu, sympatyczność, jestem strasznie sympatyczna, otwarta na ludzi, kocham ludzi. A trzecią to myślę, że wygląd, moje ciało i moje predyspozycje, z którymi się urodziłam. Nie mam szczególnie jakichś większych wad. Myślę, że jedną z takich wad to jest na pewno to, że się spóźniam. Bardzo często się spóźniam. Reszty nie mam. W dzieciństwie chyba najczęściej bawiłam się samochodzikami. Tak, myślę, że to była moja ulubiona zabawa, gra. W sumie wcześniej na początku było to berek, ale jak gdy zaczęłam trenować, to już mi się znudziło, bo to wszystkich po prostu łapałam i to już nie było śmieszne. Myślę, że najbardziej dumna jestem z tego, że zawsze pozostaję sobą, jestem szczera e, i mam wywalone po prostu na ludzi. Moim największym dziwactwem jest to, że pomiędzy zdaniami czasami miauczę albo wydaję z siebie odgłosy jakiejś dzikiej pantery. Czasami wiecie, jak ktoś się coś mnie pyta, a ja tak, tak, albo odpowiadam miau, no to to jest takie, myślę, że to jest takie dziwne. Jest na pewno napędzanie samej siebie, od razu wstaję i mówię uśmiechnij się. Zawsze się uśmiecham i planuję cały dzień. Ostatnią rzeczą, zanim położę się spać, to jest, e, jeśli mam bliskich przy sobie, to jest powiedzenie po prostu wszystkim dobranoc i, i, i muszę pocałować mojego brata, mojego Jacusia. Mua, dobranoc. To robię zawsze. Moją wymarzoną sesją jest sesja do amerykańskiego Vogue'a na pewno. No i myślę, że takim mniejszym marzeniem jest sesja podwodna, bo kocham pływać i nurkować.
Czerpać ze wszystkiego garściami po prostu, niczego nie żałować i być po prostu z rodziną. Myślę, że tak jestem zadowolona ze swojego życia, że, że nie potrzebuję takiej mocy, natomiast czasami by mi się przydała, żeby kogoś po prostu zaszczepić uśmiechem. Tylko tyle. Wolny czas najchętniej spędzam z rodziną. To na pewno to mi e, sprawia ogromną przyjemność. Nie lubię spać, nie lubię odpoczywać. Tak naprawdę mam tak spontaniczne życie, że nie jestem w stanie e, sama teraz nawet pomyśleć, co będę robiła za pięć lat. Co będzie, to będzie. E, u mnie się bardzo dużo w życiu dzieje. Tyle. Dzięki serdecznie wszystkim, że oglądaliście ten super krótki materiał i zapraszam Was po więcej fragmentów na T V N Fashion.